Witam Państwa serdecznie na naszym ogłoszeniu. Dzisiaj będzie prezentacja Audi A sześć C osiem w odmianie w sedanie, dokładnie w wersji Exclusive. Bardzo bogata wersja wyposażenia. Samochód z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z napędem Quattro czterdzieści T D I, czyli dwulitrowy diesel o mocy dwustu czterech koni, e, który się odpycha czterema kołami, więc n-, tak jak powinno być wzór. Auto w pięknym kolorze, takim jaśniejszym, szarym, nie wiem jak on się dokładnie nazywa dzisiaj. Dzisiaj to może być, nie wiem, wschód słońca nad Biedronką, tak się ten samochód nazy-, ten kolor nazywać, bo te nazwy kolorów są przeróżne w, ty-, w, w, w tych samochodach. Ja powiem po męsku, jest to taki jaśniejszy, szary, perłowy, bardzo ładny kolorek, naprawdę pięknie auto się prezentuje. Samochód mamy Salon Polska, jest w stu procentach bezwypadkowy, pod koniec zrobię pomiar grubości lakieru, tak żeby każdy mógł jeszcze sam to stwierdzić. Samochód stoi na dziewiętnastocalowych, bardzo ładnych felgach, z praktycznie nowymi oponami, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. E, przebiegu mamy sto piętnaście tysięcy. Pełny dwudziesty trzeci rok produkcji, co już mówiłem, e, i sto piętnaście tysięcy, powtórzę się, sto piętnaście tysięcy, e, kilometrów, e, przebiegu. E, auto pochodzi, tak jak powiedziałem, z polskiego salonu. Kupiliśmy go za pośrednictwem domu aukcyjnego i po prostu jest kupiony online, jest autem poleasingowym, które po prostu trafiło do nas po wygraniu go na licytacji. E, ze względu na to mamy bardzo szczegółowy raport na temat stanu pojazdu, na temat jego wyposażenia, na temat jego historii. Wszystkie tutaj informacje, jeśli chodzi o to auto. Posiadamy auto oczywiście serwisowane w A S O. No i oczywiście też, mówię, to są niezależne rzeczoznawca, który się podpisał pod tym, że auto nie było nigdzie malowane, że jest w oryginalnym lakierze, że nie miało szkód. Mm, wszystko jest oczywiście do zobaczenia u nas, do, jest do wglądu. Ja też pod koniec filmu zrobię Państwu pomiar grubości lakieru, tak żeby każdy też mógł sobie zobaczyć, jak wygląda powłoka lakiernicza w tym pojeździe. E, no i przede wszystkim postaram się, y, w jakiejś tam okazałości, e, w większym procencie zaprezentować to wyposażenie, bo jest tu naprawdę, naprawdę bogato. E, ciężko będzie może wszystko zaprezentować na raz, bo jeszcze chyba na-, gonią, gonią mnie chmury, które mogą być wręcz deszczowe. Mm, więc troszeczkę musimy przyspieszyć. Na auto wystawiamy fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, e, więc jest tu możliwość odliczenia sobie V A T-u. E, osoba fizyczna, jak i firma może takie auto kupić. To nie jest tak, że jest to skierowana oferta tylko do firm. Dużo osób fizycznych od nas auta kupuje, e, więc naprawdę jest, e, to oferta dla każdego. Jeśli chodzi o finansowanie, o proszę bardzo, dociągane drzwi, tak powinno być w wersji sedan. W ogóle w każdym aucie dociągi to są dociągi. E, jeśli chodzi o finansowanie, to można załatwić takie finansowanie u nas, można załatwić, e, samemu. Finansowanie może być zarówno dla firmy, jak i dla osoby fizycznej, więc nie ma tu najmniejszego problemu. To nie znaczy tak, że jak jest faktura V A T, to tylko firma może kupić. Może od nas kupić każdy to auto. Osoba fizyczna nie płaci dwa procent podatku P C C, no a V A T musi, musi, musi dopłacić, tutaj nie ma innej, e, e, no nie ma innej możliwości.
E, jeśli chodzi o e, wyposażenie, to już tak pokrótce Państwu zaraz przedstawimy. I to, co powiedziałem, jest to wersja Quattro. No i bardzo fajny, bardzo ważna informacja, ja już ją powtórzę. Salon Polska, podajemy Państwu dane z dowodu, można sprawdzić historię sobie w Cepiku, można sprawdzić sobie historię w jakichś tam różnych bazach od D N A, przez te inne naciąganie na osiemdziesiąt złotych. Wszędzie, wszędzie można Państwu taką historię możecie sprawdzić. Najłatwiej właśnie zweryfikować auto, z, które pochodzi z polskiego salonu. I takie właśnie tutaj mamy e, taki przypadek. E, napęd Quattro, reflektory H D Matrix, to jest bardzo ważne. Mamy blisy w lusterkach, e, czyli tutaj jest martwe pole. Mamy system Line Assist, czyli utrzymywanie toru jazdy. E, mamy reflektory adaptacyjne e, Matrix, H D Matrix. To są reflektory, które nie oślepiają nadjeżdżających z przeciwka, wycinają odcinki jezdni. W ogóle są to w tej A sześć chyba, mm, tak, są to najlepsze reflektory, jakie były montowane. Charakteryzują się takim bajerem, że są pływające kierunki z przodu, jak i z tyłu. Bardzo fajnie to wygląda. Z tyłu są takie fajne neony, te lampy zaraz je zapalimy, to Państwu pokażemy. Do auta mamy dołączone, tak jak wspomniałem wcześniej, dziewiętnastocalowe felgi. One są w idealnym stanie, tutaj nie mamy, e, żadna z nich nie jest nigdzie zadrapana. Wersja, mówię, mega bogata. Co ważne, my się tym nie chwalimy, no bo teoretycznie to auto jest jeszcze na gwarancji, to jeszcze ze trzy lata. Natomiast ta gwarancja jest zlimitowana kilometrami do stu dwudziestu tysięcy. Tu mamy sto trzydzieści, sto szesnaście tysięcy, czyli zostało nam trzy tysiące kilometrów, gdzie to auto jest jeszcze na gwarancji do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. No ale jednak te kilometry są zrobione, więc zostało trzy tysiące kilometrów, jeśli chodzi o zachowanie gwarancji w tym pojeździe. To jest gwarancja fabryczna, e, dealera Audi. E, więc ja nie uwzględniam jej w ogłoszeniu, że ona jest, no bo tu naprawdę no, wystarczy pojechać w dłuższą drogę i ta gwarancja już się automatycznie kończy, e, po przekroczeniu stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi dalej o wyposażenie, o ciekawostki w pojeździe, no to tak, e, poza tym, że mamy wersję sedan, wygląda ona znakomicie. Tutaj no nie ma, nie ma, ja jeszcze, ja jeszcze zapalę te światła, bo to, bo to wygląda jeszcze lepiej. Mam system oczywiście Keyless Go, wolne ręce. Zapalimy te światła, bo one wyglądają wręcz genialnie. E, one nam przy, e, w nocy, jak jest ciemno, to taka jest fajna iluminacja powitalna, tak się fajnie zapalają po kolei. No pięknie one świecą. Z tą listwą chromową w poprzek klapy wygląda to wręcz znakomicie. Mam oczywiście jako sedan, a klapa, proszę bardzo, elektrycznie sterowana i to jeszcze jest otwierana gestem, gestem nogi, że sobie machniemy nogą pod zderzakiem, obijemy piszczel i fajnie nam się wtedy klapa otworzy albo nie, jak trafimy chyba w czujnik, nie wiem. E, taka ciekawostka, często klient, z klientami to testujemy, klienci chcą zobaczyć, jak to działa, czy to działa. Zazwyczaj za każdym razem w stu procentach to w samochodach działa. Natomiast jak rozmawiam z klientami, którzy już kupują ode mnie kolejne auto, no to używa się tego w sumie tylko przy zakupie pojazdu, później już rzadko, rzadko kto tego używa. Natomiast idziemy dalej. Mamy system Keyless Go, wolne ręce. Auto się w tym momencie zamyka. W tym momencie nam się zaraz auto otworzy i jest otwarte. I to, co ja uwielbiam, to, co powinno być w samochodach, proszę bardzo, to już pokazywałem. Pyk, soft closed.
Drzwi nam się domknęły. I teraz mamy wersję Exclusive. Poza tym, że ona ma podwójne szyby, że ma przepiękną tapicerkę, przepiękny tutaj dekor w drewnie. No wygląda to wręcz znakomicie. Tutaj ta dwukolorowa tonacja, dwukolorowa, dwukolorowy środek z tym brązikiem na najlepszych fotelach, jakie są. To są fotele komforty ustawiane we wszystkich płaszczyznach, oczywiście elektrycznie z pamięcią ustawień, zarówno e, pasażer, jak i, jak i kierowca mają tutaj pamięć, pamięć ustawień. Są to fotele podgrzewane oraz z wentylacją, e, czyli chłodzone latem. E, mega wygodne do wsiadania, do wysiadania, w ogóle do jazdy. No, w tych fotelach się wręcz odpoczywa. To są najlepsze fotele, jakie mogą być. E, więc no warto, wa-, warto zwrócić na to uwagę. Wsiadamy do środka i to, co powiedziałem, mamy ten pakiet Exclusive, oczywiście system oświetlenia ambientowego. Moment, odpalamy sobie samochodzik. Jest BLIS, to co Państwu mówiłem. Mamy wyświetlacz, wyświetlacz head-up. O, BLIS zrobił test. Wyciszymy tutaj Sen o Warszawie. E, mamy, Państwu pokazać sekundkę, bo mi się nie to wcisnęło. O, jest wyświetlacz head-up z czytaniem znaków drogowych, z funkcją Lane Assist, więc tak jak powinno być, systemy bezpieczeństwa w aucie są. Mamy, ee, nie to mi się wcisnęło, mamy tutaj też listwę od oświetlenia ambientowego. W nocy pięknie tu się podświetla, to jest oświetlenie ambientowe kolorowe ze zmiennymi kolorami, więc wygląda to naprawdę znakomicie. Mamy sto szesnaście tysięcy kilometrów przebiegu, mamy najnowszą gra-, grafikę S-Performance, to jest no niesamowita sprawa. No i proszę zwrócić uwagę, mamy też możliwość mapy Google'a, więc no, mm, cóż mam więcej dodać, jest tak jak powinno być. E, oczywiście tak, fotele są wentylowane, o czym mówiłem, czyli sobie włączamy wentylację fotela. Mamy tutaj system, e, zmiennych trybów jazdy, Audi Drive Select. Mamy kamerę, <clears throat> mamy kamerę cofania. Mamy, e, moment, jeszcze tutaj Państwu pokażę, żeby nie było. E, cofnij to. E, gdzie tu jest światło i widoczność, pyk. I oświetlenie ambiente. I to, co Państwu mówiłem, tu sobie ustawiamy kolory takie, jakie nam pasują. Mamy podświetlany nam znaczek Quattro. Mamy tu przepiękny dekor na tym parapecie. Naprawdę ten dekor jest najładniejszy, takie ciemne drewienko, bardzo ekskluzywne. Jest to pakiet ekskluzyw we wnętrzu. To też na te cup holdery to jest, nie jest standard, to też jest specjalny dodatek. Tu mamy, e, indukcyjną ładowarkę telefonu. No kurde lebele, naprawdę samochód jest super wyposażony. Jest wyciszony, mega jest wyciszony, jest to wnętrze tak przyjemne. Mm. No i auto ma zaledwie dwa lata, więc to też jest tak, że, że, że To nie jest jeszcze taki zmęczony życiem samochód wieloletni, tylko to jest dwuletni wóz. Mamy z tyłu to, z tyłu nieużywane, z tyłu, z tyłu podejrzewam, że nikt po prostu w tym samochodzie nie jeździł. Ale ja mam dobrą wiadomość, jakby ktoś jeździł, to mamy z tyłu oddzielną strefę klimatyzacji i każdy ustawia sobie sam z sobie, o, pyk, pyk, tu sobie ustawiamy temperaturkę, każdy tak jak mu pasuje sobie ustawi. Rzut okiem na kokpit. Oj, przepraszam, bo mi się kichnęło. Eee, rzut okiem na kokpit. No wygląda to naprawdę pięknie. Tak jak powinno wyglądać. Teraz przejdziemy dalej. Może już nie będę, tak, bo e, zaraz przyjdzie jednak deszcz. Mm. I ja tak w większej okazałości Państwu właśnie wyposażenie. O, pięknie się dociągnęły. E, wyposażenie tego pojazdu pokazałem, no. Ale proszę też zwrócić uwagę, jak to fajnie wygląda ten samochód. Z każdej strony on wygląda genialnie. No i genialny jest ten kolor. On jest taki fajny, perłowy. Może tu będzie widać tą perełkę. O, jest fajny, perłowy, naprawdę jest przepięknym kolorem. A teraz zrobię Państwu pomiar grubości lakieru, tak żeby już nikt nie miał wątpliwości, że jest to auto bezwypadkowe. I e, też co ważne, no robimy pomiar, ja robię pomiar, a nie robimy, więc to robię sam. E, robię pomiar grubości lakieru też po to, żeby zrobić to już za Państwa, co przyjeżdżacie tutaj. No nieraz mi klienci mówią, że jechali, tak, tak, miało być wszystko w oryginale, jadą czterysta kilometrów, a tam się okazuje, że jest bok malowany, no ale handlarz stwierdził, że no jednak, no, no nie, on nie wiedział czy coś. No to dlatego ja, żeby nie było takiego rozczarowania, żeby każdy wiedział, po co jedzie do mnie, to robię ten pomiar grubości. Proszę sobie zobaczyć, jak wyglądają wartości w tym pojeździe. Tu mamy już aluminiowe drzwi. Tak wyglądają wartości. To, co Państwo zrobicie u nas na miejscu, a macie załóżmy do mnie czterysta kilometrów, to ja już tutaj robię, żeby to pokazać. Już różne głupie komentarze czytałem na, na ten temat, że a, robię za szybko, albo mam skalibrowany czujnik. No tak, no to są głupoty, które już czytałem. Yy, staram się faktycznie wolniej to robić. Kiedyś po prostu szybciej to nagrywałem i, i odrywałem może ten czujnik, ale jak to ma znaczenie? Najważniejsze, żeby pokazał, pokazał wartości. A proszę zwrócić uwagę, to nie jest też takie proste, bo ja wszystko robię sam, nagrywam jedną ręką, w jednej ręce trzymam telefon, w drugiej czujnik i jeszcze coś tam gadam. E, więc tak, e, nasza firma specjalizuje się w imporcie aut klasy premium oraz autami z polskiego salonu i też klasy premium. Cechują nas przede wszystkim dobre wyposażenia, auta bezwypadkowe, to jest przede wszystkim klucz. Niskie przebiegi dobre i dobre wyposażenia to jest, to jest podstawa, więc naprawdę taki, takie kombo. U nas naprawdę są dobre auta, one nie stoją. Czasem e, ostatnio pod taką e, Cuprą napisałem, że auta drożeją. No tak, auta drożeją. I tam jakiś tam pan, jakiś uśmieszki mi napisał w komentarzu, że ha, ha, ha. No właśnie ha, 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 bo Cupry już nie ma.
E, Cupry już nie ma, <laughs> następna będzie dziesięć tysięcy drożej, no bo tak właśnie jest z autami. I tak samo z taką A sześć. Dzisiaj taka A sześć to już się robi rarytas. E, znam Otomoto, znam, jest mnóstwo tych A sześć, tych, którym jest coś już gdzieś nie tak, bo już stoją, pobijały się pod tym Otomoto już tyle czasu i, i nikt ich jeszcze nie, nikt ich jeszcze nie kupił. Eee, a nic nowego nie napływa, bo ja wiem, co się dzieje. Nie ma nic na aukcjach za granicą, bardzo mało jest w Polsce. Po prostu dzisiaj kupno samochodu jest bardzo trudne i e, tych aut naprawdę jest coraz mniej, więc na rynku wtórnym one po prostu, one po prostu drożeją. A jeszcze jest końcówka roku, gdzie mnóstwo ludzi szuka auta na koszta, więc te auta gdzieś idą po prostu w górę zamiast tanieć. E, więc to dzisiaj kupię taką A szóstkę, no to fajnie, jest za, tak naprawdę zarobiony, bo następna będzie dziesięć tysięcy złotych droższa, jak nie więcej. Bo tak wyglądają na chwilę obecną ceny tych samochodów. Do nas przyjeżdża, mamy transporty aut co tydzień, a na podwórku nie mamy w ogóle samochodów, bo od nas samochody wyjeżdżają non stop. Co przyjeżdża, to wyjeżdża, co przyjeżdża, to wyjeżdża. U nas samochody nie stoją. Dlatego też, jeżeli Państwa zainteresowała ta oferta, serdecznie zapraszam do zakupu.